Z dzisiejszego nagrania dowiesz się, jakie są jedne z najczęstszych błędów w procesie komunikacji. Cześć, z tej strony Paweł Rawski. Dla jasności od razu na wstępie tego filmu. Jeżeli oglądając dzisiejszy materiał poczujesz się w jakiś sposób, no delikatnie mówiąc, być może gorzej, zaczniesz się obwiniać, że Boże, przecież ja tak robię, albo zacznie się coś przypominać, że dokładnie tak zrobiłeś lub zrobiłaś w danej sytuacji, to nie obwiniaj się nie wiadomo ile, bo nie o to tutaj chodzi. Każdy z nas popełnia jakieś błędy, mi także one się tutaj zdarzają, nawet także w procesie komunikacji, bo mimo tego, że jest to temat, który mi się bardzo mocno pasjonuje i fascynuje od wielu, wielu lat, jesteśmy ludźmi, każdy z nas takie błędy popełnia. Celem tego filmu jest to, żebyś zwrócił i żebyś zwrócił uwagę na to, jak ewentualnie błędy popełniasz, bo jeżeli je sobie uświadomisz, to w sytuacjach, w których jest wysoce prawdopodobne, że znowu byś tak zrobił lub znowu byś tak zrobiła, złapiesz się na tym i delikatnie być może zaczniesz modyfikować swoje zachowanie, bo o to tutaj właśnie chodzi. Zresztą nie chodzi tylko o same zachowania, ale także często o to, co dzieje się głęboko w nas samych, a z czego zazwyczaj kompletnie, ale to kompletnie nie zdajemy sobie sprawy. Zatem, przechodząc już do konkretów. Pierwszy błąd, moi drodzy, to brak obecności. Popatrz na to tak naprawdę zupełnie, ale to zupełnie szczerze. W ogóle na cały ten film, jak myślę, jak każdy na tym kanale, patrz tak naprawdę bardzo, ale to bardzo szczerze, żeby właśnie wyciągnąć pewną informację zwrotną dla siebie. Jak często w różnego rodzaju interakcjach, w których jesteś, w momencie, kiedy jesteś obok drugiej strony, niezależnie od tego, czy to jest twój przyjaciel, przyjaciółka, czy to jest partner, partnerka, rodzic, dziecko, współpracownik, pracownik, szef, czy ktokolwiek inny. Nie ma znaczenia teraz osoba, chodzi o samą interakcję. Zwróć uwagę, jak często w momencie, kiedy z kimś rozmawiasz, jak często jesteś bardziej w swojej głowie niż naprawdę w tu i teraz, naprawdę będąc skoncentrowanym na drugiego człowieka. Popatrz, że często jest tak, że w momencie, kiedy ktoś do nas coś mówi, to my się zastanawiamy, czy to, co my powiemy, będzie wystarczająco fajne, czy to będzie wystarczająco atrakcyjne, czy my dobrze wypadniemy za chwilę, czy zastanawiamy się już bardzo mocno, jak my za chwilę odpowiemy na to, co ten ktoś mówi, albo zaczynamy się do tego kogoś porównywać i zaczynamy myśleć kategoriami, ok, ten ktoś ma lepiej, albo ten ktoś ma gorzej, albo to ja mam lepiej, albo to ja mam gorzej, albo ja kiedyś coś podobnego przeżyłem, albo zaczynamy się z tym kimś bardzo mocno nie zgadzać i już wewnątrz siebie tworzymy tak naprawdę masę różnego rodzaju dialogów, które zamiast właśnie ewentualnie wybrzmieć w odpowiednim momencie, my toczymy właśnie w sobie, co powoduje między innymi to, że kompletnie tak naprawdę nie jesteśmy w tu i teraz. Nie jesteśmy więc skoncentrowani na tym człowieku, nie jesteśmy skoncentrowani na tym, co się właściwie dzieje między nami, więc można by powiedzieć, że my tak naprawdę w tym momencie nie tworzymy relacji, nie tworzymy więzi, nie tworzymy połączenia z tym drugim człowiekiem, tylko najzwyczajniej w świecie jesteśmy w swojej głowie. Albo to analizujemy, albo to w jakiś sposób osądzamy, albo wybiegamy w przyszłość, czyli generalnie tworzymy iluzję, albo wybiegamy w przeszłość i zastanawiamy się, czy coś kiedyś ewentualnie się gdzieś tam zadziało, co miało miejsce kiedyś w przeszłości i to jest połączone z danym tematem.
I oczywiście nie jest może niesamowicie łatwym bycie w pełni obecnym w 100% przez cały czas każdej interakcji, nawet jeżeli dana interakcja, dane spotkanie trwa na przykład parę godzin. To jest wymagające. Nie chodzi o to, żeby nie myśleć, nie chodzi o to, żebyś teraz nie miał dialogów wewnętrznych, że wiesz, jesteś gdzieś na jakimś spotkaniu, <laughs> złapiesz się na jakiejś myśli i nagle sobie przypomnisz, Rawski mówił, że masz być obecny, a tu nagle znowu się pojawiają dialogi wewnętrzne, co ja robię? I zaczyna się jeszcze bardziej obwiniać. Nie o to chodzi. Natomiast jedną z takich sugestii, zrobisz z tym jak zawsze, co zresztą uważa za stosowne i słuszne. Natomiast jeżeli będziesz się na tym łapać, że zamiast być właśnie obok drugiej strony, co jakiś czas gdzieś tam zaglądasz w głąb siebie i to trwa zbyt długo, bo samo zajrzenie w głąb siebie, jeżeli trwa kilka setnych sekund lub kilka sekund, jest jak najbardziej naturalne. Natomiast jeżeli to trwa zbyt długo i po prostu cię nie ma, jeżeli się na czymś takim złapiesz, to nie przytakuj jak jakieś zombie czy cokolwiek innego, tylko najzwyczajniej w świecie zwerbalizuj nawet to. Powiedz tej osobie, wiesz co, poczekaj, powtórz proszę to, co powiedziałeś, powtórz proszę to, co powiedziałeś, na chwilę mnie nie było, już jestem. Samo powiedzenie tego na głos nie tylko sprawia, że drugi człowiek poczuje się jeszcze bardziej wysłuchany, poczuje, że bardziej zwracasz na niego uwagę, ale to także pewnego rodzaju instrukcja dla samego siebie, żeby jeszcze bardziej być teraz uważnym. Natomiast może być tak, że będziesz bardzo zmęczony lub będziesz bardzo zmęczona. To również warto jest powiedzieć o swoich potrzebach, o czym też jeszcze będę mówił. Ale warto jest właśnie powiedzieć o tym, że najzwyczajniej w świecie powiedzieć, wiesz co, ja widzę, że ta rozmowa jest dla ciebie ważna, natomiast ja jestem na tyle zmęczony, że mnie po prostu tutaj momentami nie ma. Słuchaj, przełóżmy to na X, Y, Z. Wtedy na pewno będę bardziej obecny, będę bardziej w stanie cię wysłuchać, będę bardziej w stanie z tobą porozmawiać i mam nadzieję, że nie ma z tym problemu. Co ty na to? To już jest zupełnie inny rodzaj komunikatu niż to, że co chwilę cię nie ma i tak naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo tracisz. Zwróć więc uwagę na to, jak często podczas interakcji z ludźmi nie ma cię w tej chwili, nie ma cię tu i teraz, tylko jesteś gdzieś w swojej głowie lub też wędrujesz w przyszłość lub w przeszłość. Drugim błędem, który również bardzo często jest widoczny i bardzo łatwo można zaobserwować, to zbyt duża ilość generalizacji i zbyt duża ilość usunięć. Dla jasności, nie da się nie generalizować, nie da się nie usuwać. Tym bardziej, jeżeli mówisz do wielu osób, tak jak na przykład nagrywając jakikolwiek film tutaj, ja zdaję sobie sprawę, że jeżeli powiem X, to od tego X jest cała masa różnych wyjątków, ale jeżeli miałbym mówić o X i o wszystkich wyjątkach, to czasami 15-minutowy film trwałby 3,5 godziny. Więc nie da się nie usuwać i nie generalizować. I nie chodzi tylko o to, że robimy coś takiego, nie wiem, nagrywając wideo, ale generalnie nie da się nie generalizować i nie da się nie usuwać. I pewnie oczywiście od tego też są wyjątki, ale to była generalizacja i usunięcie z mojej strony. Myślę, że rozumiesz, o co chodzi. Natomiast zwroty, które naprawdę warto jest mocno ograniczyć, bo pewnie nie zawsze warto jest się z ich pozbywać kompletnie, ale na pewno warto jest rozważyć ich co najmniej ograniczenie, to ty zawsze lub ty nigdy. W ogóle sformułowania zawsze i nigdy. W kierunku do siebie, jak i w kierunku do drugiej strony. Bo w momencie, kiedy my mamy doła, to zwróć uwagę, że często możemy mieć myśli w stylu zawsze mi nie wychodzi. Jeszcze dodamy do tego kilka słów, które również warto sobie ograniczyć. Wszyscy inni i każdy. I na przykład możemy sobie lecieć taką mantrą. Zawsze mi nie wychodzi, a wszystkim innym tak. No i w momencie, kiedy mamy doła, pojawia się w nas smutek, żal, rozgoryczenie, jeszcze dodajemy sobie taką plejadę myśli i puszczamy to do niemalże niczym właśnie mantrę, to nie ma się co dziwić, że trudno nam z tego doła będzie wyjść i trudno nam znaleźć jakiekolwiek rozwiązanie, bo do tej myśli za bardzo się przyklejamy, która jest tak naprawdę jedną wielką iluzją, która bardzo mocno zniekształca obraz patrzenia na całą rzeczywistość, która nas otacza. Tak samo to tyczy się w momencie, kiedy rozmawiamy z drugą stroną. Jeżeli mówimy do kogoś, ty zawsze tak robisz, albo popatrz, inni mogą, a ty nie potrafisz, albo ty nie możesz. Każdy inny robi X, a ty nie możesz zrobić Y. Ty zawsze taki byłeś, lub ty nigdy nie robiłeś, lub ty nigdy nie robiłaś. I mówiąc coś takiego, zazwyczaj niestety w momencie, kiedy my jesteśmy w silnych emocjach, druga strona także, zazwyczaj to towarzyszy konfliktom i kłótniom, to w momencie, kiedy mówimy coś takiego do drugiego człowieka, i drugi człowiek nie zdaje sobie sprawy z tego, że ty mówisz na bazie pewnych emocji, w których jesteś, i ten człowiek przykleja się do pewnych słów, które właśnie w tym momencie ty wypowiedziałeś lub ty wypowiedziałaś, bardzo mocno bierze je do siebie i w tym momencie w nim powstaje jeszcze więcej emocji. Błędnie on uważa, że te emocje powstały przez ciebie. Tak czy inaczej, same te słowa powodują więcej komplikacji niż tak naprawdę różnego rodzaju ułatwień w procesie komunikacji, więc sugerowałbym tutaj rozważyć co najmniej zwrócenie uwagi na to, by ograniczyć tego typu zwroty. Zwrócić uwagę na to, warto jest zwrócić uwagę na to, kiedy, w jakich okolicznościach, przy kim tego typu zwrotów używasz i naprawdę w momencie, kiedy masz je wypowiedzieć, to na chwilę się zatrzymać, zapauzować, poszukać trochę innych zwrotów, a generalnie najlepiej w takich sytuacjach być jak najbardziej konkretnym i precyzyjnym, bo to powoduje naprawdę mniejszą ilość możliwości do sprzeczek, kłótni, tudzież konfliktów. Trzecim bardzo dużym błędem jest brak uważności na swój stan emocjonalny. I to jest bardzo głęboki temat, bo często niestety mylnie uważa się, że komunikacja to jest to, o czym będziemy rozmawiać, ewentualnie jak będziemy rozmawiać. Tak naprawdę na komunikację składa się znacznie większa liczba złożonych czynników, które wpływają na siebie nawzajem. Jedną z niewątpliwie tych rzeczy jest Twój stan emocjonalny. A przez to, że my często nie zwracamy uwagi na to, jak się czujemy, to to może powodować bardzo dużo różnego rodzaju komplikacji. Ponieważ tak w bardzo, ale to bardzo dużym skrócie.
Nasza podświadomość nieustannie interpretuje rzeczywistość, która się dzieje koło nas. Teraz, jeżeli ktoś zachowa się w jakiś sposób w naszym kierunku, to my to zachowanie interpretujemy zawsze po swojemu. Nasza interpretacja bazuje na tym, co działo się kiedyś w naszym życiu, co działo się w przeszłości. Więc sformułowanie na przykład, że to ktoś wyprowadził mnie z równowagi, tak naprawdę jest bardziej dalekie od prawdy niż mogłoby się wydawać. Dlaczego? Ponieważ to nie samo to zachowanie wyprowadza cię z równowagi, to nie samo to zachowanie wpływa na twój stan emocjonalny tak, a nie inaczej, tylko twoja nieświadoma interpretacja. Dla jasności, ona jest kompletnie nieświadoma, bo to nie jest tak, że my nagle sobie, wiesz, tam w nas jest paleta możliwości i o, wybieram sobie akurat to, żeby się teraz zezłościć bardziej, bo tak. No nie, to tak nie działa. Natomiast warto jest o tym na razie pamiętać, bo żeby z tym coś zrobić, to już trzeba naprawdę troszeczkę popracować ze swoimi emocjami. Natomiast warto jest o tym pamiętać i zwracać uwagę na swój stan emocjonalny w odniesieniu do tego, co się dzieje w tym momencie. Bo na pewno nieraz zobaczysz, że twój stan emocjonalny jest nieadekwatny do tego, co się dzieje. A w momencie, kiedy jest nieadekwatny do tego, co się dzieje, to to bardzo mocno obrazuje, że tu nie chodzi o to, co się dzieje teraz, tylko chodzi o jakąś nieprzepracowaną przeszłość. I samo to, żeby zwrócić uwagę w ogóle na to, jak się czujesz przy drugiej osobie, żeby zwrócić uwagę na to, czy to, co czujesz w tym momencie, czy ten twój stan emocjonalny, jaki jest teraz, czy on jest w ogóle adekwatny do tego, żeby rozmawiać na dany temat, czy to jest w ogóle dobry czas na to, żeby akurat dany wątek poruszyć, czy też nie. I jasne oczywiście, że tutaj się kłania cały temat inteligencji emocjonalnej, cały temat BHP emocjonalnego, na ile ty dbasz o swoje emocje, na ile ty dbasz o wszystko to, co się dzieje w tobie, bo im bardziej o to dbasz, tym bardziej jesteś być w stanie w pewnym sensie neutralnym, że to, co się dzieje teraz, przyjmujesz bardziej z pewną dozą otwartości. To wcale nie znaczy, że się na wszystko zgadzasz, to wcale nie znaczy, że wszystko cię niesamowicie jak ciekawi, natomiast jest o wiele trudniej w jakikolwiek sposób poruszyć twoje emocje. Dlaczego? Dlatego, że ty lepiej znasz swój świat, ten wewnętrzny. Żeby to zrobić jednak, jedną z możliwości oczywiście jest to, żeby zwracać w ogóle uwagę na to, co dokładnie i przy kim czujesz. Które ze słów, które ze zwrotów, które z zachowań drugiego człowieka, niezależnie od tego jakiego, w jaki sposób cię dotykają. I to nie tylko w ten sposób, że dotykają takich emocji i takich odczuć jak smutek, żal, złość, frustracja, czy dajmy na to agresja, ale także czyjeś zachowania dotykają w tobie takich emocji jak radość, jak ekscytacja, jak ciekawość, jak euforia. Zwracaj na to baczną uwagę, bo w tym momencie będziesz jeszcze bardziej świadom i będziesz jeszcze bardziej świadoma tego, co dzieje się w tobie.
Czwartym problemem jest nieodpowiednia subkomunikacja, czyli źle dobrany sposób tego, jak wyrażasz to, co się dzieje w tobie. I oczywiście, że wiąże się to z wcześniejszą trudnością, czyli ze stanem emocjonalnym, ponieważ my non-stop coś komunikujemy. Nie da się nie komunikować. To nie chodzi o to, że musisz ciągle coś mówić, ponieważ komunikacja to nie są właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, tylko słowa. Natomiast na bazie tego, co się dzieje w nas, na bazie tego, co czujemy, ciągle coś sobą subkomunikujemy. Naszą postawą ciała. I teraz, żeby było jasne, nie chodzi mi tylko o samą mowę ciała, ale naszą postawą ciała, naszą ekspresją, naszą mimiką twarzy, tonem głosu, kontaktem wzrokowym, w jaki sposób patrzymy. I teraz, jak idzie o kontakt wzrokowy, to tutaj już jest, to jest w ogóle też cały, cały głęboki świat generalnie, bo nie chodzi o to, czy tylko i wyłącznie non-stop patrzymy komuś w oczy, ale także co wyrażają nasze oczy, ponieważ no jest to powiedzenie, że oczy są zwierciadłem duszy. Ja myślę, że doskonale wiesz, że one nie wzięły się znikąd, ponieważ często po samym tym, jak ktoś tobie popatrzy w oczy lub jak ty komuś patrzysz w oczy, to jesteś w stanie wiedzieć i czuć czyjąś obecność lub ewentualnie jej brak. Jesteś w stanie dostrzec czasem po samym kontakcie wzrokowym, czy ktoś jest zły, czy ktoś jest zaciekawiony, czy ktoś cię w ogóle słucha, czy też nie. Oprócz tego dochodzi jeszcze do tego, w jaki sposób coś mówisz, czyli jak już coś zaczynasz siebie wyrażać, to jaki dokładnie jest to sposób, jaki jest ton twojego głosu, jakie jest tempo mowy, czy w tym tonie głosu czuć jakąś dozę emocji, czy mówisz bardziej takim stonowanym tonem głosu, jak wykładowcy niektórzy na uczelniach, pasjonaci. No, bo sam zaraz zasnę. Myślę, że wiesz doskonale, o co tutaj chodzi. Ta subkomunikacja jest tematem naprawdę bardzo, ale to bardzo dużym i rozległym. Natomiast warto jest zwrócić uwagę na to, czy to, co sobą subkomunikujemy, pasuje też w ogóle do tematu, który ruszamy. Bo jeżeli mamy rozmawiać na jakieś tematy bardzo istotne i bardzo kluczowe, a podchodzimy do tego w taki zbyt, subkomunikujemy sobą zbyt duży luz, to nie dla każdego może to być odpowiednie, a dla niektórych może być to bardziej odpowiednie, niż mogłoby się wydawać. Natomiast tutaj też w tym problemie właściwie jedną z takich nagminnych trudności w całym temacie komunikacji, to jest naprawdę bardzo, to bardzo często, jest to, że my się często przyklejamy do takiego bardzo błahego i powierzchownego problemu, takiego naprawdę bardzo powierzchownego, czyli co dokładnie mam mówić. Owszem, to co mówimy często ma ogromne znaczenie, natomiast oprócz tego, co mówimy, istotne jest też, jak to mówimy, a to jak to jest naprawdę bardzo duża przestrzeń do dobrej zabawy, do rozwoju i naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrej zabawy. No i kolejnym, piątym już problemem jest brak uważności na czyjś stan emocjonalny. Często właśnie, również przez to, że jesteśmy w swojej głowie i oceniamy to, czy to, co mówimy, jest wystarczająco fajne, czy ktoś, boimy się tego, w jaki sposób właśnie ktoś nas oceni i tak dalej, i tak dalej, nie zwracamy uwagi na to, jak ktoś się przy nas czuje. I dla mnie osobiście zwracanie uwagi na to, jak ktoś się przy nas czuje, to jest właśnie słuchanie drugiej osoby.
Bo zauważyłem bardzo często, że dużo osób, które uczą się tego słuchania drugiego człowieka, słucha tylko tego powierzchownego komunikatu, czyli co ktoś dokładnie mówi i stara się wszystko jak najlepiej zapamiętać. Natomiast to nie jest, owszem, to jest ważne w komunikacji jak najbardziej, ale w komunikacji również szalenie ważne jest wszystko to, co się dzieje pod spodem, wszystko to, co się dzieje w momencie, kiedy słowa są niewypowiedziane, to, co się dzieje pomiędzy słowami. To jest właśnie zwracanie uwagi na drugiego człowieka, ta pełna uważność na ten stan emocjonalny, bo nieraz jest tak, że również, to się tyczy absolutnie każdego z nas, że staramy się pokazać na zewnątrz coś innego niż to, co czujemy w środku. I jeżeli potrafimy to dostrzec w sobie, to również dość łatwo będziemy to w stanie dostrzegać u innych ludzi. Nie chodzi teraz o osądzanie kogokolwiek, że ktoś przy nas kogoś gra, czy nie wiem, ktoś jest sztuczny, czy cokolwiek takiego. Ktoś zachowuje się w taki, a inny sposób lub ty robisz coś takiego w taki, a inny sposób, ponieważ zazwyczaj to się wiąże z pewnymi doświadczeniami z przeszłości, boisz się w jakiś sposób właśnie wyrazić siebie, boisz się pokazać samego siebie. Jeżeli jesteśmy w stanie dostrzec to także w drugiej osobie, to jest nam o wiele łatwiej zadbać o tą właśnie głęboką więź, o to głębokie połączenie z tym drugim człowiekiem, a nie tylko logicznie zapamiętać, co ten ktoś nam powiedział. I oczywiście nie chodzi tylko o uważność o te stany emocjonalne, które można nazwać ograniczającymi, ale także te, które są bardziej wzniosłe, jak na przykład to, że dostrzegamy, że w momencie, kiedy ktoś o czymś pomyślał albo na coś popatrzył, tudzież ewentualnie coś powiedział i czujemy i widzimy, że w nim pojawia się radość. Wiesz, i samo powiedzenie, że widzę, że dla ciebie to jest bardzo radosny temat. Mogę się mylić, popraw mnie, jeśli się mylę. Wiesz, po prostu mówimy to, co zaobserwowaliśmy. Nie zawsze trafimy w 100%, ale nawet powiedzenie czegoś takiego naprawdę powoduje to, że drugi człowiek przede wszystkim czuje się bardziej zauważony, dostrzeżony, wysłuchany, a w ogromnej mierze właśnie dbamy o to, żeby nasze połączenie w tej relacji było na znacznie, ale to znacznie głębszym poziomie. No i szósty, ostatni już temat w tym nagraniu to jest nieodpowiednia intencja. I temat intencji również na tym kanale był już nieraz poruszany. Czym jest intencja? Jest to pewnego rodzaju głębszy cel, głębsze podejście. Jest to coś bardziej takiego głębokiego, co często trudno jest zrozumieć przez samą logikę. Natomiast często naszą intencją jest to, że w momencie, kiedy z kimś rozmawiamy, to tak naprawdę chcemy pokazać, że my wiemy lepiej, albo chcemy pokazać, że on wie mniej, albo chcemy pokazać, że to my mamy rację, albo chcemy pokazać, że on się myli, albo, do czego bardzo, ale to bardzo trudno jest się przyznać, Tak naprawdę chcemy tego kogoś kontrolować. I nie jest to łatwe, natomiast często chcemy, przez to, że my coś komuś powiemy w jakikolwiek sposób, nawet w najbardziej tutaj, wiesz, przemyślany, ogarnięty, wypracowany i tak dalej, to chcemy, żeby ktoś zareagował dokładnie tak, jak my sobie wymyślimy, że ten ktoś zareaguje. To również zresztą wiąże się z pierwszym problemem, czyli z brakiem obecności, bo my już zakładamy, jaka będzie wersja przyszłości. I druga strona właśnie bardzo często nam pokaże, że jest indywidualną jednostką, jak zresztą każdy z nas, i zachowa się inaczej, niż my sobie wyobrazimy, że się zachowa, co w nas prawdopodobnie wywołuje różnego rodzaju gamę emocji, jak na przykład złość, frustracja, agresja, albo smutek, żal i tak dalej. Zazwyczaj to wtedy nie jest radość czy euforia, tudzież ekscytacja, tylko właśnie bardziej gama tych ograniczających. Ale tak naprawdę to my sami sobie robimy pewnego rodzaju nieświadomego psztyczka w nos, bo to my błędnie założyliśmy, jak będzie wyglądała przyszłość i jeszcze mamy jakąś gamę pretensji, czy to do kogoś, czy to do siebie, czy to do świata, że ta rzeczywistość wygląda inaczej niż my założymy. Inną intencją jest na przykład właśnie to, że chcemy zadbać o głębokie połączenie z drugim człowiekiem. Natomiast, żeby tworzyć takie intencje, a intencja jest czymś, co jest naprawdę fundamentem tego, co się dzieje na każdej płaszczyźnie naszej interakcji, to jeżeli o to naprawdę zadbamy, to jest nam o wiele łatwiej komunikować się z drugim człowiekiem. Ale by o tą intencję dbać, to swoje emocje i to, co się dzieje w tobie, w pierwszej kolejności trzeba naprawdę dobrze poznać, bo to nie jest tak, że ty sobie nagle, nie wiem, stworzysz intencję w stylu dbam o dobre połączenie z ludźmi albo daję z siebie wszystko to, co we mnie najlepsze i robię to w każdej interakcji. To, że to ładnie brzmi, to jest jedno, ale intencja z mojego punktu widzenia to nie jest tylko ładnie brzmiące hasło. Intencja to jest coś, co się robi. Intencja to jest coś, co ma działać w tobie, ale nie tylko w tobie, bo jeżeli coś działa w tobie, to coś działa na zewnątrz. To nie chodzi tylko o intencję w stylu siądę na tyłku i będę myślał pozytywnie, to wszystko co dobre do mnie przyjdzie. Absolutnie nie. Intencja jest tak naprawdę fundamentem naszego zachowania. Pytanie, czy jesteś świadom, czy jesteś świadoma tego, na jakich intencjach są oparte twoje zachowania w momencie, kiedy właśnie komunikujesz się z drugim człowiekiem. Niezależnie od tego, czy to partner, partnerka, rodzic, dziecko i tak dalej, i tak dalej. Dajcie proszę znać w komentarzach, które z tych błędów, o których mówiłem dzisiaj, często dostrzegasz w swoim repertuarze oraz też dajcie proszę znać, o jakich błędach ja dzisiaj nie powiedziałem, a które Ty dostrzegasz, bo oczywiście nie jest to żadna zamknięta lista, tego jest naprawdę znacznie, ale to znacznie więcej. Dajcie proszę znać w komentarzach, bo dla mnie to jest zawsze bardzo ciekawa inspiracja do tego, żeby tworzyć też następne treści, ale także do tego, żeby Was, tutaj moją społeczność, poznawać jak najlepiej. Oprócz tego, jeżeli oglądasz to nagranie przed 28 października, zapraszam Cię serdecznie na szkolenie dotyczące właśnie świadomej i skutecznej komunikacji, które tego dnia będę prowadził. Zapisy są na stronie live.pawelrawski.pl. Jak zawsze zresztą, link ten znajdziesz w opisie tego filmu. Natomiast jeżeli oglądasz to nagranie po 28 października, również polecam Ci kliknąć w ten link, bo tam znajdzie się coś ciekawego, ale co to zobaczysz akurat po 28 października. To powiedziawszy, dzięki, że zobaczyłeś ten materiał do końca. Jak zawsze, do następnego.